No to jest jeden wielki śmietnik akurat. Chcesz broń?
Czy coś na ścianie, to spoko. Nie? Mogę się nawet jak chcesz.
No to nie, no.
Taki gdzieś sztapelek mam.
Pieprzowy? Pieprzowy chyba, nie? Nie, pieprzowy gaz, no.
Nie tam. Nie działa.
No to nie wiem, jakieś to zostało.
O, zostało. Oj, oj, oj. Ale to. No i potrzebowało słoików.
No faktycznie. Słoików od groma. Jakiś tunel techniczny.
No i słoikami, a ktoś tu przywiózł, że specjalnie wyjebał.
No, ktoś to tyle kamienic jest, no to ktoś porządki sobie musiał zrobić.
A widziałeś, wi, a widziałeś tą fo- e, czekaj, osiemdziesiąt, e, tą fotkę z...
O, skuter.
Aha.
O, od Passata te światła tylne. B cztery.
To czy jeszcze dekoratik sobie ktoś tutaj.
Hydranet, ta hydronetka.
A nie, to tam z boku. A, o nie, to jest...
Ty, co takiego ja właśnie mam, coś miałem sprzedawano.
Takiego tak? Aha. No to częściej można jeszcze, ale już nie ma.
No to już wszystko to samo, tylko że inne nazwy zmieniają, nie?
Silnik tylko został.
O, regulator napięcia, który lubi się palić od akumulatora. Klakson jest nawet.
Można odkręcić.
<laughs> Klakson by mi się przydał, bo mnie padł. <laughs>
No.
No to silnik kompletny jest.
Zamówiłem, na temu za, zamówiłem taki klucz, że jeden na wszystko, na wszystko, na wszystko.
Chłodniczka.
Żeby można, można było zobaczyć, jak to co ile.
No taka jest stały już te. No, koszulka policyjna została.
Aha.
Ale kobiety muszą być na golasa.
No muszą, nie tam, no nie czapkę.
Wrocławska fabryka mebli. O, widać, że panowie policjanci muzinki lubią. Same muzinki.
No, a tam murzynki? Aha.
Ole, tutaj to zgnilus. Patrz.
Oj, na groba.
O. Fotele też się zabezpieczył.
Mhm.
No, to też wypierdol. Nieźle.
I tylko tyle z tego ze środka zostało. No zobaczymy dalej, co tam się znajduje.
Mhm. Ten.
Uuu.
O, megafon jest.
Kot gaśniczy.
Może i by zadziałał gdzieś. Musiałby podłączyć. Raczej, raczej.
Tu to po co tyle tego smaru tutaj trzymali, nie? Palejki są.
Aha.
Każda kuweta taki smar jest, nie?
O kurde. No.
Tu mamy...
Jakieś warsztaty może były.
Kurwa, nie wiem. Znaczy do swojego auta tego by nie używali.
Warsztaty.
Kurde, kurwa, gęsty smar.
No dobra, taki. No. Trochę, trochę kosztuje. A, a radiowęzeł czy coś, no informacyjny.
Tonsil.
Aha.
A to jakby na samochodach były montowane kiedyś takie, nie?
No, takie no.
Na Nysę.
Tak, i
Tutaj to chyba kotłownia była. Bo dużo tej otuliny jest. Masz różne te rury, nie?
Aha.
A jak? Na dole masz. Cała ta idzie, nie? Tylko krok do przodu zrobię. Uuu. Panowie grubo powyciągali. Ale zapach nieprzyjemny, co?
No jest taki de deficit.
Ciekawe, co to jest? Zbiornik na paliwo? Bo jest jakaś woda w środku. Jakby zbiornik na paliwo, nie?
No może być. Jeszcze ten, za, za...
Ale wątpię na paliwo?
Lepka.
Na wodę to by mieliby ocieplanie jakiś ten boiler czy coś.
No chyba bardziej na wodę. Tutaj zobacz, bo kran jest. Wodę wypuszczana była.
Nie wiem, dlaczego by to miało być.
Woda, woda, jakiś zbiornik na... Może zbiornik na gorącą wodę i retencyjny jakiś.
No, głębokie to nie jest, króciutkie, ale...
Znaczy nie retencyjny, ale taki wyrównawczy.
Wyrównawczy raczej nie, bo musi być wyżej, nie?
Wyżej, no.
Chyba że ciśnieniowo jakoś tam to wyrównywali.
Ciśnieniowo, no jest tak. No, to jakaś kotłownia chyba, to mi się zdaje i to.
Deweloper już tam coś buduje.
Mhm.
Tutaj jakaś składnica była, czy co? Ło!
To był strajk, bo ten lasek tutaj, co było, oni tutaj tworzyli psy, był las, to wycinają. Wycięli i o, i była zadyma. Mieszkańcy, nie?
No to jako park by mogli zostawić, czy coś tam, nie?
No. A to lasek należy pod miasto, więc wiesz.
Parę deseczki ktoś sobie podkładał sklejkę.
A, tak.
No, to nawet do palenia się nie nadaje. O kurde.
O, tu ciekawie jest. A tu są te budy dla psów. No. Każdy pies miał wyjście na zewnątrz.
Tak?
To są otwory i każdy pies mógł wejść z budy do środka, nie? Do pomieszczenia.
Aha, aha.
Są te budy. Tutaj już budy blachą cynkowaną obite. Drut kolczasty.
Pod budynkiem to tam są teraz piwnice. To tam już nic nie ma. Ten o tym, co mówisz.
O.
A te tunele, a te tunele, o których on mówił, to są, tylko że nie wiem, ja kiedyś dawno, dawno, dawno temu tam byłem w tych tunelach kawałek, ale nie aż tyle co on, nie? Ale ten.
Zobaczymy, jak tutaj z czasem nam zejdzie.
Wiesz?
O, chcesz? Biurowy?
No, one takie foteli.
Do zarąbania foteli. To jakieś instrukcje B H P. Kurde, ten mi załatwił orzeszek rękawice te takie odporne na przecięcia.
Aha.
Oczywiście zostały <laughs> w garażu.
Tak? Aha.
No, bo te są zwykłe, robocze, nie?
Aha, taki.
A tamte są fajne, bo wiesz, nie przetnę się gdzieś na szkle. Fajne elektryczne piecze kaflowe.
No to tak, to wiem. A to one tak trochę, no, trochę, trochę kosztuje. Tak.
Tego z burta tam mi załatwił, ale...
No.
No nie opłaca się kupiwać za pięć dych.
Ale one grube są takie te rękawice.
Nie, ja tam fajnie cienkie są, ja ci pokażę.
Cienkie? Aha, aha.
No, ja je miałem ostatnio na Urbexie, na Myru, jak byliśmy.
Aha.
Takie siwe, nie?
To nie wiem, bo ja miałem takie grubsze do, do tych szyb, do, do noszenia, ale... No trochę może.
Więc te biurka pozostawały. Trochę gratów jest, zobaczymy, co dalej nas czeka. To nie wiem, wapno jest? Czy to proszek? Jak mąka, nie? Patrz.
Aha, jak mąka to, no. Takie nie dziwnie. Hmm.
Warsztat konserwacji sprzętu przeciwpożarniczego.
O, tu gaśnice.
O, czajniczek, Passata, B H P.
Tak, aha, o, tak.
To jest taki piasek, nie? B H P on dobry jest.
Mhm.
No masz półkę gotową.
No, taką właśnie, nie?
<laughs> Od radio.
Taką, no.
To trochę zgnilus.
Nie.
Ale możesz zobaczyć.
Aha, może.
Myślałem, że to schody są tą grę, ale ten. Jakaś szafa.
Hmm. Ale gaśnic pełno. Pełno gaśnic.
Kluczyki.
Jakiś wor, ale strażacki ucięty.
Karak. <laughs>
Znaczy może nie ucięty, a ta.
Patrz, monitorek ładny Samsunga.
No.
Ale ktoś dziurę zrobił.
Nie. Pewno nie chodzi, znając życie.
A, to widzisz, ten pół to gaśnica.
Mhm.
Ktoś się bawił i gaśnicę rozdupczył. Ktoś się nie bał i rozwalił.
Nie wiem. No rozwalił. No rozwalił.
O, pamiętasz? W straży pożarnej do W S P jeszcze u nas były takie mundury, takie ala wojskowe, nie?
O! No fajne. No nawet ktoś coś musiał... Aha, bo to, bo to są typowo te takie milicyjne.
No weź, do szkoleń to może takie używali, nie?
Te. Do szkolenia, no. Ja widziałem tutaj, jak szkolili te psy, to takie był poubierany, wiesz, i rzucał się pies na niego.
Masz, oryginalnie zapakowane słoiki. To jednak tutaj były na miejscu te słoiki, nikt nie, nie, nie przynosił.
Aha, o, no patrz, no faktycznie.
Wszystko nowe.
Aha, faktycznie.
Ale po co policji słoiki?
Mm.
I to jeszcze taki całkiem inne gwinty jeszcze były, nie?
Żarcie dla psów, czy co? Żarcie dla psów?
Fala wali.
Hmm. To ja.
Ale tych aktymelków leży, nie? Żołądkowo gorzka.
No, pełno, no. I mieli zabawę.
No to jakaś pani. No dobra, idziemy dalej. O, o ale wali. <laughs> O, taśma policja. W barwach policyjnych, tak niebieskie wszystko.
Ole, ma. A. A. Tutaj co? O.
Zgnilizna sama, nie? Śmieszna ta, taka portfonetka.
Żeby jeszcze jakieś były milicyjne, a to wszystko te milic, po, y, milicyjne, a nie policyjne.
Mamy milicyjne jeszcze.
Takie no, jakieś nawet te info. To tak, ale policyjnych to.
Zlecenie, wezwanie numer. I mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy.
O.
No, dwa i pół promila ktoś miał. <laughs> Na interwencję jechali.
A, aha. A to wiesz co, kiedyś była taka sytuacja, bo to jeszcze jak pamiętam tutaj to funkcjonowało, to tam zatrzymali gościa, jechał Trabantem. No dokładnie tam, gdzie ten przystanek stanął, Trabant.
Nie.
I co mianowicie? Otworzyła, otworzyła policja e, drzwi, pamiętam, bo stałem na przystanku i gościu wypadł. To go za ręce i za nogi zanieśli tutaj. No, taki najebany.
Ale to chyba wytrzeźwiałki nie było, co?
Tu nie, tutaj nie, w Raculi, na drugim końcu. To jeszcze o, tu nie ma. Ale wiesz, jak to pewno, to pewno zaraz ktoś go tam zgarnął, bo wiesz, to nie jest, to nie, to nie był tani hotel.
No, pewnie.
Ale jeszcze jest wytrzeźwiałka, istnieje.
Ja wiem, wiem, wiem. Wiem, kolega opowiadał.
Ale już yy, więcej kosztuje jak już dwa.
Jakieś te były, nie? Ciekawe. Kółek też od groma, to po co te kółeczka?
Jakiś, czekaj, kiedy? Ja byłem raz na wytrzeźwiałce, to był rok dziewięćdziesiąty ósmy chyba, jakoś tak, czy dziewiąty. To ja pa pamiętam, płaciłem dwieście sześćdziesiąt złotych za wytrzeźwiałkę.
No, to teraz byś zapłacił z, z tysiaka.
No. No. No i tutaj na Podolego właśnie piliśmy z kolesiem, e, ale w piwnicy wódkę. E, wiesz, jak to litra na dwóch. No i wyszliśmy na dwór i on mnie odprowadzał na przystanek na drugą stronę tutaj i wiesz, jechałem do chaty. No i nie, i, i nie dojechałem. No. Ja pamiętam tylko jednym okiem patrzyłem, jak on z przystanku na czworaka na drugą stronę szedł. A ja już byłem totalnie zgon. No ale to, to raz w życiu byłem tylko.
O! Mam coś dla ciebie, patrz.
O ja pierdolę, można.
Ubierasz?
No na bal przebrańców.
Kurde, pa, a ja się chcę ubiorę, nie wiem, tam ten milicyjny.
Wstawaj gościu, kurwa, nie leżysz. No czekaj, ja muszę zdjęcie zrobić sobie.
Gościu albo gościowa.
Hmm. O, torbę chyba biorę. O. O.
No mówię, że pani śpi.
Pani śpi, to śpi. Nie, nie będziemy budzić.
No, to też się pozawalało. No to takie pokoje mieli, nie? Nie wiem, tylko ścianka wstawiona jest.
Kurwa, myślałem, że to lalka.
<laughs> Mówię, że to lalka. Ja tak patrzę, mówię, że temu coś, że to lalka.
<laughs> Dlatego mówię, no, no to lalka to.
Mówię, lalka.
To już teraz wiemy, skąd te suknie.
Tak.
I się wszystko wydało, skąd, kogo to sukienki. I tych małpeczek. <laughs> Kurwa, nie mogłem się.
To kiedyś, kiedyś opowiadam gościu w noclegowni, czy tam gdzieś y, śpią bezdomni razem, nie?
Mhm.
Że na przykład, wiesz, zasnąć i tak dalej to jest okej, kolesie, ale jak zaśniesz, to już kurwa nic nie ma. Okradną cię ze wszystkiego. No? Jeden drugiego okrada.
O, pile zbiorników paliwowych.
Mhm.
Jaka grupa? Tak na w zasiekach to samo, wszędzie baki paliwowe, nie wiem czemu tak, o co chodzi z tym.
Nie?
Czy uszkodzone tak wyrzucają, czy... Co jest? Tapicerki, wszystko. O, fajny, masywny ten regał, nie? Tylko płyty porobić i do piwnicy to idealne.
No o, to tak, no. Generalnie, super.
Co, co, co tu mamy? Cornery to co za samochód? Jakaś Honda chyba. Quarter to, czy Conter do chujdzie.
London, London, to a nie wiem.
Jakaś Honda musi być, bo po tym.
Tak? To światło, nie?
Po światłach i po emblemcie starym jakim, nie? Jakby hondowskie.
A, tutaj, no.
Ewentualnie mazdowskie, ale... Ale też nie ma nic.
No, światło. No to takie mają trochę podłużne bardziej, ale... No można coś powiedzieć.
Możeśmy panią obudzili.
Hondy, Hondy, Hondy w cenie.
Tak. <laughs> No w złym stanie nie jest. To taki jest.
Nie?
W złym stanie nie, taki asekuracyjny bardziej jak byłby, nie?
No, tradycyjne, no.
Pas. Wejdę tu, zobaczę. Ty, tu my piwnicę mamy jeszcze, to co ja lubię. Żeby tam tutaj... Olem, ty, nowe lakierki, trzewiki nowe. Nie chcesz? trzydzieści osiem. Też przeciwpożarowy jakiś. O, kiedyś te wieże w modzie były, pamiętam. Chuj.
No, to nie? Mhm.
Się bawiło, głośniki się zmieniało na jakieś tam lepsze, takiego pioniera czy coś.
No, lepiej
dwa tysiące dziewiąty.
coś lepiej grało, to zaraz była happy, happy. To, to segregowałem, to miałem chyba wszystkie części tego. Świata wiedzy.
Jakieś frezarki, coś.
To fajne, fajne, fajne tego, fajna rzecz.
Świat wiedzy, no. Dziesiąty ósmy kalendarz patrz nawet jest.
Nie? No, jeszcze. No, fajne.
No tu widzę też
To takie współczesne, jak już widzę kuźwa Tuska i resztę.
trzy albumy, no to już tak. Rzeczypospolita Babska. No.
czternasty rok, no.
No to już.
Proszę.
No, podniecanie tutaj.
To lecimy.
Jest tego full. Później sprzątanie tego. Yy. No. Sprzątanie.
Nie, to małe, myślę, że to większe.
Pasjonatów pod, pasjonatów podziemi tego, no. Bóg. Yy, no.
No to króliki trzymali? Ty, albo kury trzymali, <laughs> żeby jajka mieć.
Nie, no, no mogło być, no, dokładnie, nie? Myjki bardziej.
No bo do czego ten... Tu jest jakiś kanał. Prowadzi gdzieś do góry. Okienko jest. Tutaj ani kotłownia, nic nie było. To jeden regał. Klatki jakieś. A to co to jest? Ty, to jest... Nie wiem, co to jest. Myślałem, że jakieś te... A ty, a słoiki od tego były, nie?
A, no, o, faktycznie.
To już możemy wiedzieć, co to jest mniej więcej.
Ale, ale do psem, taka nakrętka dziwna.
Kurde, musiałbym zdjęcie zrobić w necie, poszukać, wiesz?
No, nakrętka.
To mogło służyć. Bo nie mam pojęcia.
Tam nie zaglądaj, bo jak coś wyleci, jakiś, wiesz, zapach to...
Zrobię zdjęcie i się poszuka.
Modne kasety magnetofonowe nadal. Gdzie teraz ludzie kupują sprzęt na kasetę od razu.
Ta, teraz już wiesz, dużo rzeczy jest poniszczonych, zutylizowanych, no to wielce moda się zrobiła, nie? A tak to wiesz, tak jak był, wiesz, z komarkami, z łezkami.
Ja miałem Forda Focusa, to jeszcze miałem na kasetę.
Za grosze kupywałeś, a teraz?
Pokusić. Nie miałem na płytę.
Eee. Ktoś tutaj się, się urządził ładnie. Plakaty. Czekaj, sobie szkło wezmę tylko na bok.
Faktycznie. Tam jakieś jeszcze inne pomieszczenie?
No.
A jest, a to dobra, to warto wejść.
Raczej sami nie będziemy, ale... No ale taka durnota. Po cholerę te szyby powybijali i tak dalej. Mieliby szyby, drzwi, nie? To w miarę ciepło by mieli, a tak to w przeciągu teraz śpią.
O, to prawda. Dobra. Mhm.
O, buciki pumby nie chcesz?
Nie chcesz koszulki w cztery F?
<laughs> Zachowaj czystość i porządek.
To. cztery F. Normalnie firma.
Komenda Wojewódzka Policji w Gorzowie Wielkopolskim. dwa tysiące trzy, dziesięć i siedem.
To same firmowe koszulki te.
O, gumki się walają.
Proszę, jakie to było. Spodnie do ćwiczeń. Proszę.
O.
Dobra. Mucha nie siada normalnie.
No, gąbe, gąbeczka do mycia, wszystko.
O, proszę.
Ciekawe, a tu skręcone są. Nie przejdziemy, nie?
Mm.
No, śruby do, dobre są. Słuchawka, widły. O, ale to wysokie jest. Ktoś jest. Ktoś jest, bo bąka puścił. A, boiler został.
A gdzie? Ale to możemy sami zobaczyć, bo to już się nie ma.
Mm. Fajna skrzynia, ciekawa.
Tam jakiś dobry jest kaganiec, zobacz to, nie?
Kaganiec? No, jest tam.
Jaki prawdziwy. No to ktoś tam mieszka z drugiej strony, nie? Dlatego. O kurwa. Takie miejsce.
Ale trutka na myszy jest posypana.
Nałosniki do tego, do dmuchania. Mamy zasłonówkę cały czas.
No. Ty, a to jest te lustro weneckie, nie?
A tutaj? A być może, no.
A idź na drugą stronę, zobaczymy, widać.
Nie wiem, a.
Bo ja tam nic nie widzę.
Może.
No, nic nie widać. To lustro weneckie.
No to.
Co, widać mnie?
Zobaczę. Widać.
No, a ja ciebie praktycznie nie widzę, tylko samą latarkę. Punkcik taki jak się świeci. No, no, weneckie. No to tutaj mogli coś przesłuchiwać, podejrzewam, nie? Z tamtej strony, gdzie ty jesteś. Jakieś karmy. O, dla kotów.
Zielona Góra, piętnasty rok.
No to już.
Cztery Kisielin. To twój kolega dobrze mówi, bo jak jego nagranie widziałem, to tutaj było dużo lepszym stanie to wszystko.
Mhm.
Stare komputery. A z czwartego roku jeszcze masz.
No.
Hmm, Sulęcin, nie się budzi, Wilkowo. O, jest moja wiocha nawet. <laughs> Taka w miarę szczegółowa widzę. Jak są takie wiesz, malutkie wioski, to...
Kosowość, no to wiesz.